Witam Państwa serdecznie. Dziś gościmy znowu w Regnowie, w znajomym nam już sadzie z odmianą Gala. Gala ta po super obfitym kwitnieniu nie była przerzedzana. Pomimo tego, że przymrozki nie poczyniły zbyt wielkich szkód, bo zastosowano tutaj naprawdę bogaty program dokarmiania i podtrzymywania zawiązków. No i teraz widzimy, że większość owoców już ma, przynajmniej tych, które pozostaną, ma już średnicę powyżej dwóch centymetrów. No i niestety takich przypadków, że zostanie nam po jednym owocu, jest bardzo mało. Takich przypadków, że zostaną nam po dwa owoce, o na przykład tutaj urwiemy sobie to. Tu widzimy, że prawdopodobnie zostaną nam tylko te dwa, a te dwa pewnie się osypią. Takich też jest bardzo mało. Najwięcej jest takich przypadków, gdzie zostaną nam po trzy owoce, nawet po cztery, zdarza się, że i pięć. W dodatku mamy no sporo takich owoców. O, tutaj jeszcze sobie pozwolimy. Może kolega nie będzie na nas tak krzywo patrzył. Troszeczkę poniszczymy. Bardzo proszę, przesuniemy. Zostało nam cztery owoce, przy czym ten centralny jest na takiej bardzo krótkiej szypułce. Ona ma z pół centymetra, może sześć siedem milimetrów. I nie zrzucimy tego. To się bardzo mocno trzyma. Eee, musimy się w tym roku nastawić, że takich owoców na bardzo krótkich szypułkach będzie stosunkowo dużo. Eee, szkoda, że nie udało się tego przerzedzić. Ja już nie chcę wnikać, jakie to były przyczyny. Eee, może to i dobrze. Kolega będzie stosował dużo więcej ekspando, odżywek. No i dobrze. Ktoś z tego na pewno <laughs> będzie zadowolony. Eee, proszę Państwa, skoro jesteśmy już po przerzedzaniu, to teraz co dalej? Yy, oczywiście Expando. Expando, przypominam, zalecamy w trzech dawkach. Pierwsza dawka to jest cztery litry na hektar. Potem w odstępach dziesięcio-czternastodniowych w przypadku jabłoni jeszcze dwie dawki po trzy litry na hektar. Naprzemiennie, czyli na zmianę raz Expando i następnym razem stosujemy dokarmianie wapniem. Przypominam, naprzemiennie, czyli wapniówki z Expando nie mieszamy. Robimy raz jedno, raz drugie.
Co możemy polecić jako wśród preparatów wapniowych? Jeśli jest tak gorąco jak w tej chwili, że temperatura przekracza trzydzieści stopni, no to oczywiście zabiegi tylko wieczorem. No i proponujemy na przykład Revival, czyli wapń skompleksowany aminokwasami. Co jeszcze możemy polecić? Kalboron, czyli wapń skompleksowany lignosulfonianem plus bor. Ewentualnie Calgrin, czyli mrówczan wapnia. Ja osobiście polecam, żeby do mrówczanu jednak dodawać trochę aminokwasów. No i akurat ja preferuję aminokwasy pochodzenia roślinnego, czyli Grade V G. I teraz tak, jaka dawka Grade V G? Proszę Państwa, to zależy od tego, jaki cel chcemy osiągnąć dzięki temu preparatowi. Jeśli to ma być tylko dodatek taki buforujący i, i delikatnie tylko odżywiający, no to dawka jeden litr na hektar jako dodatek do środków ochrony roślin czy innych nawozów absolutnie wystarczy. Natomiast jeśli chcemy, żeby ten Grade V G pełnił taką bardziej funkcję odżywczą, no to dawkę zwiększamy do dwóch litrów na hektar. Co oprócz Expando i nawozów wapniowych? Może nie w przypadku takiej gali, bo ta jest akurat piękna, ale tam, gdzie mamy problem z jasnymi liśćmi, szampiony, Golden Delicious, Pinowa, tam proponujemy dokarmianie magnezem i mikroelementami. Może to być na przykład Green Mix. Green Mix, przypomnę, możemy podać w mieszance razem z Expando. To się dobrze komponuje i można, można taką mieszankę zrobić. Gdyby to nie było z Expando, tylko powiedzmy bardziej samodzielnie, bez innych odżywek, no to proponujemy dodatek aminokwasów, na przykład Grade V G. Co jeszcze? Eee, proszę Państwa, w tym roku bardzo dużo używaliśmy giberelin. Z różnych powodów. Najpierw, żeby uratować pąki, podtrzymać owoce, później, żeby zmniejszyć ryzyko ordzawień, a ordzawienia na pewno w tym roku będą, bo przy takich chłodach, jakie były wcześniej, przy zimnych, niemalże mroźnych często nocach, kiedy w tym momencie nagle zrobiło się plus trzydzieści, no to ordzawienia muszą się pojawić. To jest naturalne. Więc też z tej okazji stosowaliśmy gibereliny. No i co? Intensywne stosowanie giberelin, bardzo intensywne zawiązywanie owoców przy bardzo późnym przerzedzaniu skutkuje tym, że drzewa mają większą skłonność do wejścia w przemienne owocowanie. Żeby to zminimalizować, proponuję w tym momencie wykorzystanie regalisu czy jakiegoś innego preparatu zawierającego proheksadion wapnia.
Te preparaty mają takie bardzo pozytywne skutki uboczne, między innymi zwiększone zakładanie pąków kwiatowych na przyszły rok, również w bezpośrednim sąsiedztwie jabłek. Kiedyś nas uczono, że dany krótkopęd na drzewie zawsze owocuje przemiennie. Od czasu jak wprowadziliśmy regalis, to się zmieniło. Proszę Państwa, co jeszcze? Jeśli, a może inaczej, co zamiast regalisu? Mamy wiele takich przypadków, że drzewa są pozbawione jabłek, no i wzrost wegetatywny jest bardzo silny. W związku z tym, po pierwsze, chcemy zahamować wzrost pędów, a po drugie, chcemy trochę jednak zaoszczędzić pieniędzy, a proheksadion wapnia niestety to nie jest najtańszy element w naszej produkcji. Wzorem poprzednich lat znowu zaproponuję tą mieszankę nawozową Molistar i Haskon M dziesięć. Przypomnę przepis. Na beczkę tysiąc litrów wlewamy pięć litrów Haskon M dziesięć i pół litra Molistar. I to ma starczyć na dwa hektary. Czyli wypryskując powiedzmy pięćset litrów na hektar, podamy w tym momencie na hektar sadu dwa i pół litra Haskon M dziesięć i dwieście pięćdziesiąt mililitrów Molistaru. Proszę Państwa, no i cóż, co wtedy uzyskujemy? Ano skrócenie właśnie przyrostów, zakończenie wzrostu pąkiem szczytowym i szybsze drewnienie pędów. Nie tylko skracamy sobie długość tych tak zwanych wilków, ale jednocześnie przyspieszamy drewnienie pędów, ich dojrzałość, przez co te pędy stają się mniej atrakcyjne dla na przykład mszyc. No i o to chodzi. Możemy w ten sposób, w taki dosyć naturalny sposób zmniejszyć presję szkodników. No i dobrze, niech tak będzie. No i proszę Państwa, na sam koniec. Wszystkim tym, którzy mogli przerzedzić, ale nie przerzedzili, bo stwierdzili, że lepiej, żeby było więcej niż za mało, życzymy, żeby tą galę mogli sprzedać na normalnym rynku, w normalnej cenie, żeby nie musieli kombinować i sprzedawać później ozdób choinkowych. Pozdrawiam serdecznie.